Wiadomości wrzesińskie. W czym możemy pomóc?
Bardzo ciebie przepraszam, ale musiałem. Ja wiem, że odchodząc bez słowa, zadałem tobie straszliwy ból. Mamo, zrozum, nie miałem wyboru. Gdybym powiedział, wiem, żebyś mnie zatrzymała, a przecież druga matka mnie potrzebuje. Nie mogłem zostać w domu, kiedy moi koledzy szli walczyć za naszą ojczyznę. Mamo, wierzę, że to zrozumiesz. Powyższe słowa pochodzą z listu młodego, 17-letniego chłopaka, który na wieść o wybuchu wojny zaciąga się do wojska. Jak tego dokonał, był przecież za młody, niestety nie wiemy. Wiemy tylko, iż list z dnia 8 września 1939 roku jest próbą wyjaśnienia swojego postępowania, które nie było odosobnione. Wróćmy jeszcze do listu Włodka, bo tak miał na imię ten chłopak. W kolejnych akapitach stara się przytoczyć argumenty, które w oczach matki stałyby się swego rodzaju rozgrzeszeniem. Mamo, nie mogę napisać, gdzie jesteśmy i dokąd idziemy, ale nie martw się, jak do tej pory nie walczymy. Inni walczą, my nie. I może dlatego nastroje wśród nas są ponure. Wszyscy jesteśmy rozgoryczeni. Nikt z nas nie może zrozumieć, dlaczego Francja i Anglia nas opuściły. Przecież obiecali nam pomóc. Podpisali porozumienie, pewnie gdzieś w gabinecie uścisnęli sobie ręce. I co? Wszyscy mówią, że zostaliśmy wykorzystani. Tak jak długo byliśmy im potrzebni, tak długo byliśmy ich przyjaciółmi. Niemcy napadli na Polskę, oni mają spokój, więc można nas opuścić. Włodek pisze te słowa 8 września. Powoli do Polaków dociera, że będziemy osamotnieni. Nie są to jednak słowa analizy historycznej. Ten młody chłopak próbuje zrozumieć i wciąż się przed mamą usprawiedliwia. My wiemy, że brak pomocy ze strony sojuszników ma wiele przyczyn. Ale wtedy, w pierwszych dniach września, a dokładnie 3 września, ten dzień dał Polakom nadzieję, no niestety ona bardzo szybko zgasła. Francja i Anglia stały się dla Polaków wielkim rozczarowaniem. Polska z Niemcami musiała walczyć sama. Włodek nie wiedział, że to dopiero początek nieszczęść, które spadły na Polskę. A ich kulminacją był bez wątpienia 17 września, dzień najazdu Związku Radzieckiego. Suwerenność Polski ginęła. Zginęło wielu Polaków, w tym nasz nieprzypadkowy bohater.
Opowieść o młodym żołnierzu, jak i jego próby analizy rzeczywistości, która tak nagle go uderzyła, są oczywiście tylko małym wycinkiem losów Polaków w 1939. Ale też, i myślę, że droga młodzieży zgodzicie się ze mną, są soczewką skupiającą postawy człowieka. Nie tylko w czasie wojny, ale może przede wszystkim w czasie pokoju. My wszyscy, wy młodzi ludzie, musicie pamiętać o takich Polakach. Ale nie dzisiaj, nie w dniu ważnej uroczystości jakiegoś święta. Pamięć o takich ludziach to przede wszystkim właściwe wybory, właściwa postawa. Czy chcemy być tacy jak ci, dla których liczy się tylko własna korzyść, zachowanie koniunkturalne, czy też chcemy żyć tak, jak ten młody człowiek, który mógł w każdej chwili swojego krótkiego życia iść z podniesioną głową. Dziękuję.
Wiadomości wrzesińskie. W czym możemy pomóc?